Witam was bardzo serdecznie w tym odcinku z serii Śmieszne Zarabiaczki. <laughs> Chciałem powiedzieć średniaczki, zarabiaczki, ale tak naprawdę to są yy, śmieszne zarabiaczki. Dlaczego śmieszne? No bo to jest piąty tier, a przed naszymi oczami T czternaście. Maszyna, która w grze jest od dawien dawna. Ktoś ostatnio mi zwrócił uwagę, że takiego słowa już chyba się nie używa. Ja pamiętam, że w bajkach go używano, to ja może czemu ja mógłbym go nie używać? Skoro też bajki tworzę czasami, nawet ciekawe, e, o czołgach. Więc T czternaście. Jest to czołg ciężki, piątego poziomu, amerykański. Czołg, który jest na przecenie, był przynajmniej jeżeli to oglądacie w czasach yy, historycznych dla niektórych. I tak, ten czołg ma pięćdziesiąt pancerza z przodu, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pancerza z boku, pięćdziesiąt pancerza z tyłu. Oczywiście przód jest pod kątem, więc w cholerę trudno coś będzie przebić. Yy, chodzi o nas, że będzie nas ciężko przebić. Tył jest łatwiejszy do dorwania, bok ma gąsienice, które dają pewnie z trzydzieści do dwudziestu milimetrów pancerza, więc zdecydowanie tył największy weak spot. Wieża sto jeden z przodu, sto jeden z boku, sto jeden z tyłu. Cholernie trudno do przebicia. Więc mamy tutaj potwora. Czy ja wiem, może nie potwora, ale twardy czołg. Z dużą ilością H P, bo sześćset dziewięćdziesiąt to więcej niż K W jeden. Z trzysta trzydzieści metrów zasięgu widzenia, czyli całkiem dobry spotter, jak na Heavika. Żartowałem, trzysta trzydzieści to jest fatalny wynik jak na Heavika, więc to jest ślepy czołg jak na amerykański. I działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, dziewięćdziesiąt dwa penetracji, milimetry penetracji, sto dziesięć uszkodzeń, fatalna celność i dobry czas celowania z szybkostrzelną armatą. Eee, podsumujmy to działo. Szybkostrzelne, nie przebija nic prawie i jest jeszcze niecelne, ale szybko celuje. Więc będziemy rzucać pociskami, kamieniami, ale bez skutku. Typowy czołg w grze World of Tanks. Dajmy mu wysoką szybkostrzelność, ale żeby tą szybkostrzelność, żeby tej szybkostrzelności nie wykorzystał, nie dajmy mu kurna nic dobrego. Nawet złoto jest do dupy, więc kurna taka ilość penetracji nie pozwala mi przebić nic twardego. Na szczęście Wargaming przewidział to i powiedział, no żeby jednak coś zrobił w tych bitwach i żeby nie narzekał, że kupił czołg premium, a nic nie zrobi, to dajmy mu troszeczkę e, łatwiejszy matchmaker. Dzięki temu walczymy na piątkach w tej bitwie. E, sponsorowany matchmaker by Wargaming e, i mapa Cichy Brzeg. E, na tej mapie takim czołgiem warto jeździć tam, gdzie nie mogą nas dorwać z kilku stron, więc teoretycznie ustronnym miejscem byłoby pojechanie tutaj na dół i walczenie przodem. Problem jest tylko jeden, kurno, trzeba tam dojechać, a ten czołg nie będzie nam pomagał tam dojechać, tylko będzie nam to utrudniał. Dlaczego? Ma beznadziejną prędkość maksymalną, co także przekłada się na jego jazdę. No zobaczcie, jak to jeździ.
dwadzieścia, cztery, pięć, sześć, trzydzieści, pięć, cztery, sześć, osiem. Ej, to nie jest tak źle. Dobrze jest, kurde, kto mi do takich bzdur na, na, naopowiadał? Nie no, to nie jest... Kiedyś czytałem taki... Yy, taki poradnik i ktoś pisał, że tym czołgiem się... że ten czołg jest wolny, a to nie jest wolny, kurna, to jest szybszy od Mausa. Już mam jakiś pozytyw, kurde, dobra, czyli do zalet możemy dodać prędkość, kurna, widzicie, czasami warto e, samemu zagrać jakimś czołgiem, bo może nas, może was wile, e, może was mile zaskoczyć, jak mnie. No uważam, że ten czołg nie jest taki zły, kurna, jeździ. Może nawet jakiegoś M dwa Medium, a zaraz... O kurna. Uszkodziłeś mnie. O kurna, jeszcze do mnie strzelasz. Na to ci nie pozwoliłem, kurna, chłopie. Więc radzę, radzę się uspokoić, bo zaraz będę musiał wezwać wsparcie. No patrzcie, już arta mnie dorwała. No kurna. I zobaczcie, gdyby takich ludzi na arcie nie było, przecież bitwa byłaby taka piękna, moglibyście robić damage, a tak? Będziemy patrzyli, jak nasi snajpią, a ja będę, kurna, robił za cel do trafiania przez artę. No i to jest właśnie problem w tym czołgu, że kurde będę musiał dojechać tam po ten kamień i wystawię się pod ostrzał Pancera cztery. Chyba że kurna... No co mnie trafia? O kurna! Ty masz złoto, kurna! Widzę, że, widzę, że masz złoto, kurna. Jak mnie... Jak nie, jak tak, kurna. No ja też mam złoto, <laughs> hahaha. No i spotkało się dwóch złotych graczy. No kurna arta zasrana, no wal tą artą się, chłopie. Ja tu gram, a ty tą artą już trzeci raz we mnie... Drugi raz we mnie trafiasz. Kto jeszcze do mnie strzela? M trzy Light, kurna, ludzie. Dajcie mi spokój, kurna, ja tutaj tylko chcę zrobić damage. Ale chwila, przytomny Panzer cztery. Tutaj ten M trzy mnie zaraz będzie chciał skończyć, a jeszcze arta tu ma ostrzał pewnie. Ten C cztery dziewięć także nie wygląda dobrze. On gdzieś tu się kieruje, kurna. Teoretycznie jesteśmy w dupie. Głęboko w dupie. A ten M trzy mi całej nastroju nie pomaga. No gdzie strzelasz tym działem, kurna, ludzie? Widzicie, czym ja strzelam? No dobra, ten oberwał chociaż. Ten nie zginie. M trzy...
Ma dobre działo. Ma do... On ma sto dwadzieścia penetracji na zwykłej amunicji. Czyli tyle co ja na złocie. Bez yy, zaprzeczalnie mnie, kurde, przebije. Nawet nie wiem, czy mnie nie zabije. O kurna. Ten cwaniak dalej tam stoi, kurna. Czy on... Będę czekał długo jeszcze na wsparcie od naszej arty, kurna? No, wreszcie, kurna. Dziękuję bardzo. Zaraz mogę się skontować i cię skończyć. Siemeniu. Przykro mi, ale miałem kursy w marynarce. Jak widzisz, przydają, przydają się. No i zobaczcie, nasza arta. Nic nie pomaga mi z tym T czternaście. No boję się, że ten M trzy siedem tu celuje. Ile on sto dziesięć mi zabrał. A ty, ty chwila czekaj, a ty kurna co? Tam chcesz mnie zdjąć też, kurna? Nie prosiłem o więcej wrogów, kurna. Starczy mi. Póki co. No i cię skończę, kurna. To za... No. Pokończone, <laughs> kurna. To za... Ee, to za, kurde, pointera. No zobaczcie. Po kurna chowali się tymi czołgami. W zaułkach. Chwila, tam jest K W jeden, ja chcę tego K W jeden zjeść. Tam jest B jeden, a tam kurna. Gdzieś się czaisz. Szukam kurna arty. I K W jeden. No nie giń, chłopie, kurna, jadę do ciebie. No nie giń, kurna, schowaj się za jakiś kamień. <laughs> Zobaczcie, no. No on chce zginąć po prostu, no. Mnie to wkurza, że ci ludzie pod koniec zawsze takie sobie włączają cele, kurna, a zginę sobie, kurna. Nie, to nie zrobię damage'a, a zginę sobie, tak? O, zobaczcie. O, ty kurna, to ty! Nawet złotem do ciebie strzel... Jaki niewychowany człowiek. Ja się witam. A on do mnie strzela. O kurna, <laughs> teraz przyjechałeś? Teraz? O, nie, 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 teraz za późno. Trzeba było wcześniej przyjechać. Teraz to na hita, sio. Kurna, sio, powiedziałem. Nikt cię tu nie chce, kurna. Jest napisane wyraźnie, kurna. Nie teraz, trzeba było wcześniej przyjechać, kurna. Spłoń? Dokładnie, kurna. Mówiłem, grasz? Nie, kurna. Powiedział, że będzie się snajpił. Nie chciał walczyć, to zabiję Martę, kurna. Teraz nie będę z tobą walczył. Tak nie będzie pięknie. Jak jestem na hita, to nie walczę, kurna. Wtedy mogę tylko uciekać. Dobra, gdzie jest ten snajper, kurna? Chodź na ring. Walcz jak mężczyzna. Albo uciekaj w siną dal. Bylebyś mnie, kurna, jeszcze nie zdjął, chłopie. Pewnie gdzieś tam kampi, kurna, jak i większość jesiotrów.
Albo kurna tam gdzieś na górce czeka w krzakach, kurna. Cholera ich wie, to są takie randomy nieprzewidywalne, że strach się bać. No, jednak tam kampi koleś. A. Długo już nie pożyję, ale dojechać do niego nie dojadę na bank, więc skapuję. Umówmy się, że nabijam staty. Efi. Już nikt nie patrzy na Efi, ale, ale nabijam Efi. <laughs> Jak nikt nie patrzył kiedyś, tak teraz trzeba popatrzeć. Także T czternaście, kurna, miał być wolny czołg, a wyszło, że to jest Lamborghini albo Ferrari, kurna. Yy, I co? Za tą fatalną bitwę, gdzie, kurna, spotowałem bardziej niż jechałem, dostałem drugiej klasy. Ja nie wiem, jak to możliwe, że ludzie e, mają te czołgi premium, w ogóle nimi grać nie potrafią. Ja gram bitwę jedną, dwie. To jest moja pierwsza bitwa tym czołgiem. I od razu drugiej klasy albo pierwszej. To jest dziwne, bo jak tyle osób ten czołg gra na co dzień, oni nie mogą zdobyć nawet pierwszej klasy. A ja, kurna, wchodzę, gram gównianą bitwę w ogóle. Powiedziałbym, że ta, ta bitwa to powinna w ogóle... Powinni mnie wyśmiać za tę bitwę, a ja dostaję drugiej klasy. <laughs> To jednak trzeba naprawdę ogarniać. Także za tą bitwę, gdzie cudowałem, cudowałem, dostałem pięćdziesiąt tysięcy kasy. To jest niesamowita ilość kredytów jak na piąty tier, a dwadzieścia pięć tysięcy do przodu, tylko dlatego tyle zarobiłem, bo używałem złota pod koniec. Wartę, której jakbym nie walił złotem, to bym zarobił już trzydzieści pięć tysięcy. Więc zdecydowanie polecam tą średniaczkę, aż zarobek taki, że średniaczka mówię. Zdecydowanie śmieszna zarabiaczka T czternaście polecam, czołg ciężki amerykański do szkolenia załogi, zarabiania, do miłej zabawy, kurna. No więc T czternaście, kurna, no stałeś, znajdujesz się teraz w top piątce moich ulubionych śmiesznych zarabiaczek. Dziękuję za uwagę. NewMultiShow T czternaście, cześć.